Siemano, z tej strony Gasygilas. W dzisiejszym odcinku odblokuję sobie tutaj tego właśnie skinka hiperdoładowanego do Buzza, Godzilla Buzz, bo sobie wszedłem do Brawla chyba 2 czy 3 dniach, ostatnio mało gram w Brawla, ale dobra tam i mamy tego skina, ukończono wyzwanie, więc go sobie odbieramy. Jest, zdobywam go. Mój pierwszy to jest skinek hiperdoładowany, bo gdy masz hiperdoładowanie, to się zmienia w taką Godzillę. I to mój pierwszy legendarny skin, bo właśnie zdobyła takie wszystkie emotki, bo tak zdobyła skinek legendarny, takie emotki. I sobie zobaczymy tego skinka, wchodzimy sobie w niego. Tylko dziwne, że nie było sprayu i ikony graczy, choć w sumie mogę to zaraz zobaczyć. Ale tak wygląda ten skinek, Buzza sobie może ulepszę niedługo, nie wiem. A teraz jest tyle emotek do niego tutaj wszystkich. Tą sobie na pewno wezmę emotkę. Jeszcze wezmę sobie emotkę, tą zamienię na tą. A tą sobie zamienię na nie wiem którą. Wezmę ją sobie, zmienię na tą powiedzmy. I dobra. Zobaczmy jeszcze tylko. Jeszcze jest ten jego skinek tutaj. Tego trafiłem z mitycznego jajka prędzej, kiedy jeszcze był. Ale dobra. Teraz sobie wychodzimy. No i co? Możemy go sobie przetestować. Wejdę sobie w bazę i sobie zagramy nim gierkę. Zobaczymy, jak się nim gra. I przez przypadek wszedłem na zadymę, ale dobrze, że zdążyłem wyjść, bo ogólnie to chciałem na starcie solo. A to wyzwanie kończy się jutro w poniedziałek o godzinie właśnie 10 chyba, z tego co kojarzę, albo 11, albo nawet 9, nie wiem dokładnie. Te wszystkie jajka i te mapy, ale dobra. Zaczynamy już sobie grać gierkę i zobaczymy, jak się gra tym skinkiem, bo wygląda przepięknie. Jest to mój pierwszy skinek za 190, za 299 gemów, którego zdobyłem za darmo wyjątkowo. Ale dobra, tak on wygląda w grze. Ma taki właśnie atak, nie widzę teraz, bo mnie zlagowało coś. Lagi mi się akurat mam, ale dobra, taki jest jego atak. I od razu weźmiemy sobie jego gadżet i zobaczymy, jak on wygląda, gdy się przyciągnie do kogoś. I to właśnie wygląda, mam nadzieję, że zaraz zobaczymy sobie tego dołu, się spróbuję przyciągnąć. Ale dobra, nie wyszło, nie ma go po prostu, więc spróbuję do tej melodii przyjść, albo do tego dołu, teraz się pewnie uda, ale znowu mam lagi, więc spróbuję jakoś go tutaj trafić, może tym ultem, jakoś może się uda.
Ale nie wiem, co tego Squeaka, no nie wiem, jakieś lagi tutaj są. Teraz nie wiem, zmisowałem tego ulta i mnie niestety pokonała ta Lily, ale taki był jego ult, takiego ataki, możecie sobie cofnąć i zobaczyć, jeden pucharek zdobyty. I niestety nie mogę zobaczyć, jak wygląda na hiperdoładowaniu, bo niestety nie ma hiperdoładowania do baza, ale jak sobie wyjdziemy na właśnie, żeby go wypróbować, to może będzie hiperdoładowanie, nie wiem. Zobaczymy teraz w sumie z hiperdoładowaniem, bo nie wiem, czy będzie hiperdoładowanie od razu tam użyte, czy nie. Ale sobie go testujemy, zobaczymy. I jest hiperdoładowanie, więc możemy sobie zobaczyć, jak to wygląda. Mamy jego ulta, tak wygląda, tak gdy się przyciąga. Ale sobie od razu go użyjemy jeszcze, żeby mieć hiperdoładowanie, to używamy sobie z taką Godzillą. Tak atakuje inaczej i gdy się przyciąga, to jakoś tak wygląda. No czyli po prostu to jest taki, zamienia się w taką Godzillę. Jeszcze raz spróbuję sobie naładować tego właśnie jego hiperdoładowanie i jest, ono tak wygląda. Taką Godzillą jesteśmy wtedy. Takie ma ataki. No i co, ja będę się z wami żegnał, tak wyglądał ten skinek, tak go sobie odebrałem. Będę teraz rozwijał tego skinka na 15 rangę. I co, ja będę się z wami żegnał i się tą postać. I co, ja będę się z wami żegnał i siemano.